Cześć Polska! Dzisiaj chciałam podzielić z Wami super ważną rzecz. To jest jak robić quiche. Bo słyszałam, że czasami w Polsce e, znaczy dużo rzeczy od Włoch, ale nie dużo od Francji. Więc quiche pochodzi z regionu Lorraine, który jest e, północny wschód Francja, bardzo blisko granicy Niemiec. Quiche był robiony dzień, kiedy ludzie robili e, chleb, bo wykorzystali resztę ciasta z chleba i z tego wyłącznie ze składników pochodzących z farmy, jak boczek, jajka i śmietana. E, więc to jest super, super prosto. I ja wybieram robić wegetariańską, ale będę Was pokazać, kiedy ten film skończy, jak możecie to zrobić z mięsem albo coś ciekawego. E, no, więc co jest potrzebne? Trzy jajka, śmietaną dwadzieścia centylitrów, e, sól, pieprz. E, ja lubię to zrobić e, ciasto francuskie, e, który, ok, już jest robiony, ale no to lepiej, bo ja, mówiąc szczerze, nie potrafię robić sama. E, u to lepiej, nie, że nie robię sama. E, I ja wybieram e, zrobić go e, z, z marchewką i e, z cebulą. Więc to jest super prosto. No, trwa e, chyba pięć minut, żeby to zrobić, ale na przykład ja ugotowałam e, wcześniej, nie wiem, bo dziesięć minut, e, marchewka i cebulą, bo to jest co wybierałam. No, więc zaczynamy. Mam na Was pokazać, robić troszeczkę miejsce. Musimy robić podstawie. I jak to zrobić? Trzy jajka. Zepsujemy ich. Przygotowałam wszystko. <laughs> I no, przygotujemy. Przygotujemy. No. Potrzebny widelec. Myjemy. E, mieszamy. Mieszamy, mieszamy, mieszamy. Dodajemy dwadzieścia centylitrów śmietany. No i byłoby prawie dwadzieścia, więc wszystko. Dalej mieszamy. Mieszamy, mieszamy, mieszamy.
No, do kiedy wszystko jest pomieszane, logiczne. No. No i to jest robione, więc co nie jest potrzebne, ruszamy. I teraz położymy, nic nie widać, położymy ciasto francuskie tu. Ja nie wiem, jak powiedzieć po polsku. No, przygotujemy. Bardzo piękny. Składamy jak można. I co robimy? Jak powiedziałam, przygotowałam wcześniej podstawie. I ja wybierałam, wybierałam marchewką i cebulą. Dodajemy co można. Prawie wszystko, co przygotowaliśmy wcześniej. Mieszamy, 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 mieszamy. No i położymy wszystko, położymy wszystko na francuski ciasto. No, no i składamy bardzo pięknie. Wygląda bardzo pięknie. I przygotowaliśmy troszeczkę piekarnik około dwieście dziesięć stopni. I teraz, że jest gorąco, rzucimy nasza quiche w środku. No i czekamy prawie trzydzieści pięć minut. Oui, je fais une quiche.
Smak waszych ust i hiszpańskiej dziewczyny.
Jedzie pociąg daleka. No i teraz wracamy, że wszystko robiliśmy, czekaliśmy. No i jak wygląda nasza quiche jest gotowa, więc możemy jeść ją sałata i też możemy dodać do jajka i śmietaną inne rzeczy, jak grzyby, ser albo boczek. Więc smacznego i widzimy się w następnym wideo. Pa! Maintenant, c'est toi la quiche.